Witam was w sobotnie popołudnie. Bigos już zjedzony. Ciepła herbata jest. Moje włosy tłuste są. Siedzę w starej koszulce Korna z dziurami. Więc i dresiku, i skarpetach naciągniętych na dres. Tak przygotowany mogę wyruszyć w bój. Pralka pierze. Czuję jej wibracje, gdy dotykam nogą ściany. Niczym DualShock w Play na PlayStation czy Force Feedback na komputerze odczuwam emocje z gry i wrażenia takie po prostu pewnie, lepiej, mocniej. Ruszajmy. Misja druga. Głęboko w kopalniach. Głęboko do kopalni. Zmierzamy, idziemy. Walczyć z krasnoludami. Zza Buga.
Hey, Jones, you made it. Good work.
Obejrzymy filmik.
Get through there and access the air shaft up to the surface. Expect some resistance covering the tunnel.
Nie lubię tego pana.
Nothing a guy like you can't handle, I'm sure. There's a mini railway down there.
Jakoś nie podchodzi mi.
Use it. Watch out for security cameras. They'll blow your cover. Our comms link won't work much deeper than this, so you'll be on your own for a while.
Tak sobie myślałem ostatnio o Davidzie Jonesie.
Just had an intel update. You'll need some specialist equipment in the mountains.
Zestarzał się. Przepraszam, myszka ustawić.
I'm organizing an airdrop.
Kiedyś David Jones był młody, chodził jak Rambo, mógł ze sobą nosić wszystkie bronie naraz.
I hope you're grateful.
Teraz już trochę podstarzał. Stał się bardziej taki spokojny, bezpieczny. Nosi tylko ze sobą dwie bronie. Szybko się męczy. No nie wiem. To są jednak upływ czasu dla każdego. Jest nieubłagany. Dobra, tutaj nie ma żartów. Tutaj naprawdę trzeba zrobić tego, no. Misja na niewykrycie. To jest właśnie to. Tam już widzimy pana. Krasnoludzkie gopniki. Musimy się z wszystkimi z nimi rozprawić. Tylko jak? Ojej, przyblokowała się myszkę. O, wykryło, nie wykryło. Tam ta kamera da się zniszczyć? O, jakiś pancerz ma. Tego nie było, no, nowinka, nowalijka. Dobra, technika dżownicy. O, tam ktoś jest. Mamy granatę, to kusi mnie, żeby go tam użyć. Czy to będzie dobry pomysł, czy nie będzie dobry pomysł? To się okaże. Powstajemy, wchodzimy. I granat. Taktyczny. Ale było. Tam ktoś jest?
Coś z dźwiękiem się zrobiło od tego wybuchu. Czyż to moje bębenki? Czy ktoś tu przeżył? Ale pięknie wyczyszczone. Leżą ciała. Jak w przedszkolu. Po obiedzie. Leżakowanie. Tylko że oni już nigdy nie wstaną. Zobaczcie, jak pięknie... O! Ale kałasznikowów. Mamy teraz amunicji na szturm. Coś tu jest. O, lampki widzę z jedynki. Model się spisuje. To jest Ziska, to jest Skrygenflug. Piękny mebel. Piękny, znaczy się ten... Ozdoba każdego domu. Widzicie, już David Jones nawet nie może przeskoczyć niewielkiego murka. Idziemy zobaczyć, czy tam ktoś jeszcze jest. O, tam coś słyszę, jeszcze krzyki jakieś. Deo, Deo. Gdzie jesteście? Jak tego alarmu nie włączyć tutaj? Muszę chyba... A tam na dole są. Oni mnie słyszą. Czy ja mogę tak pod kamerą przejść? Nie da się ich zniszczyć. Oni tylko kałacha słyszą chyba. Tam na dole. Gobliny, krasnoludy. No dobra. Idziemy... Chyba teraz możemy, tak? Dziwnie, dziwnie się otwiera tutaj rzeczy w tej grze. Ale nic. Technika dżownicy musi być zastosowana. O nie, tu już słyszę przeciwników. Ale ich jest. O kurde. Ale ich tu jest. Co tu się dzieje? Czy oni mnie widzą? Nie widzą? A ta gra jest dziwna. Bo oni słyszeli wybuchy na górze i zrobili alarm sobie sami z siebie. O Boże, jak ja mam stąd wyjść? Przerażająca jest ta gra. Sposób ich biegania. To chyba są jakieś mutanty genetyczne. To nie są normalni ludzie. O kurde. Co teraz? To nie Valorant, że tu zrobię full auto im na banie wszystkim. Gudom działsia. Oni mnie nie widzą, to jest niesamowite. Jak oni mnie nie widzą? Tego nie mogę pojąć. Technika dżownicy. Tam coś w głowę? To... No nie, no serio? Właśnie to jest problem w tej grze. Granaty wybuchają od razu. Dobra, lecimy. Lecimy. Mówiłem, że nie będzie restartów, ale będą restarty, bo to jednak... Nie chcę psuć takiego wrażenia tego. No nie, tak nie może być. Jeszcze raz. Właśnie to są takie problemy różne technologiczne. Dobra, zrobimy teraz troszkę na szybko.
Ja nie chcę po prostu nagrywać czegoś na przykład drugi, trzeci raz i nie wiem, udawać, że to widzę pierwszy raz, bo to by było niefajne. No. Więc to taki będzie stream dla biednych, offline'owy, modemowy, korespondencyjny. Stream dla osób potrzebujących. Dobra. Czy to to było? Może tak trzeba z nimi. No nie, no to te granaty to jest kosmos jakiś. Ja pierdzielę, ty. Oni mają jakieś no, naprowadzalne granaty. Ziemia, ziemia. Dobra, głęboko w kopalni, ja wiem. Może ten poziom normalny jest ciężki jakiś. Chyba dżownicą trzeba będzie wszystko przechodzić. Jakiś kosmos. Może po prostu omijmy tutaj to. Idźmy od razu do windy, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. Tamten w kamerze nie, tego nie możemy zabić. Kamera zobaczy. Dziwna ta broń. Dobra. No dobra. Da się tu... A przepraszam, my chodziliśmy zamiast biegać, ale ze mnie w głąb. Przez przypadek włączyłem chodzenie, dlatego tak było. Jak było. Się dziwiłem, czemu tak wolno jest. Czy coś tu jest? Nie ma nic. Nie ma apteczek, nie ma nic. Czy da się ten alarm wyłączyć? Czy winda pojedzie sama? Pojedzie. Czy możemy wejść na jej dach? Możemy. Dobra. Tak się bawią, to tak się będziemy bawić z nimi. A nie, spadliśmy przez dach.
Dobra. Brawurowo, brawurowo. Mało życia. One się turlają jak jakieś ninja. Ja się boję tych granatów najbardziej. Boję się tych granatów, bo oni to są... Nie, ta gra jest tragiczna. Ciężka, dziwna, zlagowana. Gorsza niż jedynka. Pod każdym względem. Masakra. No i ten granata im zabije, czy nie? Ja też granata rzucę, co tam? Teraz ja im granatem. Nie trafiłem nic. Czy możemy jechać już tym? Nie możemy. Gdzie to włączyć? Dobra, wchodzimy tutaj. Dziwnie się otwiera tutaj rzeczy w tej grze. Ale dobra, ale dobra. Dziw śmieszna ta gra. Ktoś tu jest. Czy są jakieś pancerze, zbroje? Nie. Mundury śmierdzące. Da się coś otworzyć? Nie da się nic. Ale dobra, zobaczyliście, jak to wygląda. Ja myślę, że przyspieszę to troszkę może, ten obraz. Zobaczymy, nie wiem. Tak dużo obiecuję, zawsze nic z tego nie wychodzi. A tu było jakieś alternatywne wejście, zobaczmy je na przyszłość. Tędy mam iść? Tędy można było przejść wcześniej, tak? Chyba tak. A ja posłużyłem się windą. Zobaczmy chociaż na przyszłość. Będę wiedział. Jak będę przechodził tą grę kiedyś jeszcze. Jeżeli taki mam... Serio? Naprawdę? Ale jestem zawiedziony teraz. To byłoby o wiele prostsze. No dobra, no ale nic. Poszliśmy na rzeźnię. David Jones przynajmniej trochę pobiegał, poskakał. Pomikrował. Ten Kałasznikow nie jest zły ogólnie, jeśli chodzi o jego celność. Przeciwnicy mają takie super jakieś takie moce. Mogą się turlać jak, nie wiem, ninja. To bardziej mnie denerwuje ten celownik po prostu. Czemu nie ma celownika normalnego? Ja bym chciał statyczny, nie taki dynamiczny, tylko taki, który się nie zmienia swoich postaci. Dajcie mi ocenić samemu, jak duży jest mój rozstrzał w danym momencie. Taki celownik to są takie czasy, wiadomo, nie? Counter-Strike'owe, bardzo, bardzo Counter-Strike'owy ten celownik jest. Ale kurde, jakbym chciał mieć normalnie na środku taką kropeczkę i wystarczyłoby. Tu kamery są te kuloodporne, to mnie denerwuje.
No nie. To mogliśmy tego uniknąć. Tamto trzeba włączyć. O, tu są jakieś fajne rzeczy, czy nie ma nic? Strasznie zbugowana ta gra, ja nie wiem, taka jest. Do wszystkiego się przyklejasz. Tekstury są gorsze, to jakby to ktoś inny robił zupełnie. Gra jest gorsza pod każdym względem technologicznie. A wyszła 3 lata później. Ten model postaci w trzeciej osobie wygląda troszkę lepiej, ale to tekstury niby trochę lepsze. Myślałem, że da się wodę spuścić, a to drzwi da się po prostu. Ale obkakany. Co to jest w ogóle? Nastąpiło, komuś chyba wypadł kawałek jamy ciała. Mam granatów, a granatów. Komplet, max. 3 sztuki. Coś włączyliśmy, zakluczyliśmy. I jedziemy kolejką. To koniec misji będzie? No i widzicie, ale granaty są po prostu kosmicznie mocne w tej grze. Jak to odpalić? No ludzie, no dajcie mi to jakoś włączyć. To z tym widzę, że walka jest z tymi guzikami, nie guzikami. Gdzie jest komputer terenowy? Open doors to tunnel. Open doors to tunnel, właśnie. Te doorsy musimy otworzyć, że tak powiem, po polsku. Dobra, i co teraz? Da się to otworzyć teraz normalnie guzikiem? Teraz się da, tak? Naszym tabletem magicznym. No dobra, i to jedziemy kolejką teraz, tak? To mi się nie podoba, bo to będzie przeciwników pewnie wszędzie dużo. Pójdziemy tutaj i się położymy po prostu w tym, tak? Dobrze rozumuję? Taktyka dżownicy? Jesteśmy chronieni pancerzem? Z lewej, z prawej, mam nadzieję. A my będziemy leżeć i ostrzeliwać ewentualnych wrogów. Niczym w jakimś Gwiezdnych Wojnach. Taka gra mi się skojarzyła. Shadows of the Empire, coś takiego. To taka była misja na pociągu, bardzo trudna. Przynajmniej wydawała mi się trudna, jak miałem... Nie wiem, ile lat to było. 10, 12, tak? Jakoś tak. Niech to będzie 2000 rok, no. To miałem z 10-11 lat, dokładnie. To gra z 99, 8. O! Widzieliśmy! O, widzieliśmy właśnie, o co mi chodziło? Dobra, dobra taktykę ubrałem, dżownicy. Bo to takie runbaje mogły być niebezpieczne. O Jezu, ale jak oni strzelają w locie. To jest jakieś... Dobra, tego chyba mamy z głowy, tak? Czy jeszcze będzie z nami przyspieszał jakimś cudem?
Dobra, tych się udało, tak? Połóżmy się. W bezpiecznej pozycji bocznej, ustalonej. Teraz co musimy zrobić? Dostać się do stacji meteorologicznej. Gdziekolwiek to jest, cokolwiek to jest. My poszliśmy na full kontakt, to już nie ma odwrotu od tej drogi. Teraz obranej ścieżki Davy Jones. Tam będziemy musieli chyba się cofnąć, tam coś czuję. Ale podnieśmy, co oni mają. Może mają jakieś lepsze bronie. Zgubili wszystko po drodze. A mają piękne latarki. Wagony, sprawdzimy bezpiecznie. Byśmy nie wpadli przez mapę jakoś, przez tekstury. Ale to gra jest strasznie zrobiona. Davy Jones się potwornie zestarzał. Dobra. Przeciwnik czy co to jest? Bo ja nie, to tak nie widać w tej grze. No nie, to jest jakiś drewniana zapora. Stoper pociągowy tak zwany. Znam się na tym. Pracowałem na kolei wiele lat. Od trzeciego roku życia. Takie już były kiedyś koleje losu. Że każdy. Bez wyjątku. Tu muszę coś zrobić. Kręcić lewo, prawo. Żeby było realistycznie, ja jeszcze kręcę postacią. To jest szybciej. To jest speedrunnerska taktyka. Ale śmieszne drzwiczki, no nie mówcie. Dobra, udało się przejść. Za pierwszym razem oczywiście. Ale zostawimy już tak ten odcinek jak jest.